Hej, pamiętacie ostatni live z Skyblocka? To, co nie miałem właściwie pomysłu, co wybudować, co budować ciekawego? Otóż to! I właśnie wpadłem na ciekawy pomysł. Jaki? Zobaczcie sami! Co stało się z moją maszynką, tam gdzie jest bruk zamiast diamentów i złota? Nie pytajcie się, bo to dość tylko kubkowata sprawa. Ale okej, chcę wam wspomnieć, słuchajcie, że możecie mi zadawać pytania na Q&A. Chyba tak się wymawia, tak? Chyba tak. I możecie te pytania mi zadawać w komentarzu lub na moim serwerze Discord, na którego was serdecznie zapraszam. Macie link podany w opisie. No i troszeczkę się pozmieniało, ponieważ no chciałem akurat żeby ten odcinek wleciał troszeczkę szybciej, słuchajcie. Ale nie wleciał szybciej, ponieważ jak ostatnio się za niego zabierałem do nagrywania, no to wiecie, wstępie miałem wszystko fajnie nagrane i się okazuje, że serwer wywaliło i nie działał i nie mogłem wbić ani sobie pograć. Dlatego postanowiłem, że sobie tamto na inny dzień, bo w niedzielę to za bardzo nie chcę nagrywać, ponieważ po niedzielna praca w gówno się obraca, taka prawda, jakby nie było. Co ja tutaj kombinuję? Czemu tutaj nie ma farmy trzciny? <laughs> Ha, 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 to właśnie jest mój taki główny pomysł, słuchajcie. Ale dobra, słuchajcie, to co ja mam w ekwipunku przekopane teraz z tej ekspiarki, no z tej mojej maszynki, to nie będę tego sprzedawał. Napraw tą zagrodę, git. Idziemy sobie do mojego magazynu na drzewie. Coś tutaj ja mam, tutaj ja coś tutaj mam. Ale dobra, może posortuję sobie szybciutko itemki, które mam tutaj w ekwipunku. Bo nie wiem, jak długo jeszcze tutaj będę miał. Co mam na myśli? Zobaczycie sami za chwilę. Ponieważ chciałbym, słuchajcie... Dobra, wiecie co? Ja tego tutaj nie będę jak na razie sprzątał. Wszystko wrzucę losowo, tak słuchajcie, wszystko wrzucę losowo. I chciałbym zrobić to, co mam zaplanowane. Bo dla mnie to sortowanie na odcinku to jest kurde szkoda cennego czasu, dlatego ja sobie tak to powrzucam, a poza odcinkiem ja sobie to posortuję i będzie ładnie, tak mam nadzieję. Więc no, tak, to co właśnie tutaj widzicie, to tutaj chcę coś fajnego wykombinować. I jest właśnie teraz troszeczkę źle i głupio zrobiłem, ponieważ muszę iść jeszcze raz, czy tutaj, no kurczę, no nie wiem, czy to wystarczy. Dobra, ciul, lecimy jeszcze raz i zabiorę przynajmniej tak sobie 3 staki tego bruku. A po, no, to może być tyle, może być tyle. Niby, że ja mogę sobie kita zabrać, czekajcie, jest godzina 13:40. Zabierze sobie kit dzienny, to sobie odłożę i będę miał pieczywo do jedzonka. Wiesz, ja mogę to zrobić, słuchajcie, komendą, się nakarmić, ale nie chcę. I teraz tak, bym chciał w ogóle ten blok zabrać sobie. I znowu muszę, słuchajcie, zapierdzielać do góry do magazynu, no szkurna jaka mać. Czy ja dzisiaj coś w ogóle zrobię? No ja chcę to zrobić, słuchajcie, dobra.
Ojejku, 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 szybki luk, szybki luk, huk, huk, tutaj nic nie ma, to tam musi być w tym magazynie. Czy tutaj coś mam? Muszę mieć, halo, nie ma czy nie? Ej, tak właśnie mówiłem, to, to i to. Tak, tylko to chciałem? Raczej tylko to chciałem, dobra, jest git. Nie zabieram, słuchajcie, a po sobie zabiorę. A bo nie, bo to jest w tamtym miejscu, dobra, to już tego nie biorę, bo nie chciałbym tego odcinka zmarnować znowu. I dobra. Tutaj, słuchajcie, słuchajcie, moi drodzy mili, tutaj będę chciał powiększyć sobie tą platformę o jeszcze jedne bloczki, więc to wyeliminuję całkowicie. O bruk się nie martwię, bo ja tutaj bruku mam nieskończoność. Dobra, tutaj sobie powiększymy. I teraz sobie tutaj powiększymy. Wszędzie o dwa bloki szerokości. Coś takiego. Tutaj tak samo. I teraz, żeby to się zgadzało, to zrobimy takie pogrubienie. Tu tak samo. Czy ja bym to zrobił 10 na 10, co? Chyba to zrobię 10 na 10, wiecie co? Tak, to będzie dobry pomysł. Czyli robimy całkowicie przemeblowanie tego tutaj. Czyli raz, dwa, czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Bo to, co ja kombinuję, tego wy byście tak się nie zgadli, więc wiecie. I teraz jestem do tego już teraz zmuszony, muszę wejść w sklep i muszę teraz wejść w bloczki i kupić, słuchajcie, szkło. Nie jest to drogie, dlatego sobie zabierzemy kup więcej i zabierzemy sobie stack. Mam stack, jest ok. I teraz sobie to pozamieniam. Czekajcie, tu musi być tak. 2, 3. Będzie kit? Będzie kit, bo to jest tak, jak ja chcę. Maszynkę będę musiał przerobić i nie wiem, czy ja to zrobię w tym odcinku. Dobra, tutaj ja mogę wyeliminować, a po nie, źle to łuki zrobię teraz. Tak to ma być. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Brrr, przeszedłem przed przepaścią, okej. Dobra, to ja może tutaj postawię sobie w te szyby. Aby mi się to nie myliło. Szyby tak. I teraz tutaj jest 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I teraz tutaj będzie kolejny raz, dwa, trzy. I teraz tutaj musi być 10. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak o to chodziło. Dalej pewnie nie rozumiecie, o co mi chodzi, co nie? To będzie się wkrótce. <laughs> Będę taki trochę tajemniczy. I to będzie, kurczę, takie duże. Kurde, nie spodziewałem się tego. Ale nie, na tym to polega, na tym polega. To ma być takie duże, tak, to ma być duże.
2 i 3. No ja na ten, słuchajcie, pomysł wpadłem dość niedawno nawet. Wiadra bym miał, wiadra bym miał, wiadra będę miał, ale jestem ciekawy, czy pełne, czy puste. Tutaj nic nie mam, chociaż tutaj mam 2 żelaza. Czy 6 żelaza, 6 sztuk żelazów tak by było, chyba. Tutaj nie ma nic, tu nic nie ma, to ja chyba mam wszystko w tym drugim magazynie schowane. Tutaj nie ma, tutaj nie ma, co jest, panie, ej. Tak, mówiłem, że tutaj coś mam. Dobra, na razie to diamentów nie biorę, chociaż ja bym mógł to zrobić z diamentów, słuchajcie. Ty, no właśnie, Łuki, zrób to z diamentów, będziesz miał level nabity do wyspy przynajmniej. Troszeczkę pomyśl, Łuki, z logiką. A będzie wszystko dobrze. Teraz nie wiem, czy diament i MLR to ma tą samą funkcjonalność tutaj, czy nie? Czekaj, czy tutaj działa komenda craft? Działa, działa. <laughs> Jednak zawsze pamiętam z serwerka jednego i innego. Nie chcę go reklamować, ale wiecie, o jakim mi chodzi. Dobra, mam 9 bloków diamentów i wiem, że to nic tutaj nie da, dlatego tu coś jeszcze też ma pewnie, na bank. Nie mam. To diamenty. Nie mam diamentów, okej. Dobra, to zrobimy sobie tylko te punkty, które myślę, że wydaje, że mi się udaje zrobić, czyli takie punkciki, takie narożne z diamentów sobie tutaj ogarniemy. I to będzie teraz tutaj kolejna sprawa. Tu ma tak być. Bez żadnych ale, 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 strale. I teraz sobie tutaj zrobię z bruku znowu to samo, co tam miałem zrobione. Czyli tu, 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 tu i tu. Tak, już pewnie kojarzycie, że to jest właściwie nieskończone źródło wody, więc o to mi tutaj teraz chodziło głównie. I straszak, jejku, jej, udało się. <laughs> Dobra. Napełnione, napełnione i jest uzupełnione. I teraz to mogę wyeliminować całkowicie. No jak nic, będę musiał maszynkę poprzerabiać, jak nic. I jestem ciekawy, czy... I to pewnie, że złączy się z farmą, ale jestem ciekawy, czy nie, czy tak. Teraz czekajcie. Bo to musi się teraz łączyć się w taki sposób, jak... Dobra, powiedzmy tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Kurczę, już się pomyliłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Hopsa. 10, tak jest.
I teraz tutaj powinno być coś. Czekajcie. Raz. O nie, teraz mi się tutaj popsuje. Fuck. Trudno się mówi, to musi sobie to jakoś poradzić. Nie będzie moja farma wydajna. I już widzę, że muszę sobie czat zmniejszyć mały, bo mi tutaj zaczynam spamić. Ale okej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Jest git. Czyli jest git, tak? Słuchajcie, no ja muszę się tutaj, słuchajcie, tego upewnić, czy to na pewno będzie działać. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nic nie pasuje. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To jest git. I blok diamentu powinien być w tym miejscu, a tu powinno być szkło. Raz. No i maszynkę muszę przestawić jak nic. Kurde, ale się namieszało. Dwa. No cóż, no to przestawimy, nie? No co, jak trzeba, to trzeba. Dobra. Wyeliminowane. To może troszeczkę wyeliminować tutaj też. I teraz to, co tutaj muszę zrobić, czyli dać szkło na takim poziomie, tak? Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Tak jest, o to mi chodzi. Więc tutaj narożniki też sobie wyeliminuję i porobię sobie z diamentowego. Tak, tak. O to mi chodzi. Tak, tak to ma być. Na razie to jest wielki bajzel, nie? Ale z tego, co tutaj powstanie, to się zdziwicie, bo chcę sobie tutaj zrobić coś niesamowitego. Mam tutaj złoto, nie mam. Jak tam stoimy z czasu, słuchajcie, a jeszcze troszeczkę czasu mam tutaj na rozgrywkę, więc jest git. Dlaczego 15 minut, słuchajcie, odcinki ja robię? Ponieważ tak mi się najlepiej mi się robi. Jeśli chcecie więcej, dłuższe odcinki, no to możecie mnie do tego zachęcić, zostawiając łapeczkę w górę, chociaż nie zmuszam, nie musicie. Ale dobra, teraz Łuki tutaj szuka kilowa złotego, złotą rączkę po prostu. Dobra, lecimy dalej, hopsasa i spadłem na tyłek. <laughs> Łocie panie, tego skoku nie spodziewałem się. Dobra, oto stołniarki sobie już wyeliminujemy i sobie tutaj pozbieramy troszeczkę coś innego. Tak, tak, tak. O to chodziło, teraz sobie to wyeliminuję. Do widzenia. I to może zostawię sobie już na diamenty, czy typu tutaj i teraz. Ojej, ja to źle zrobiłem, nie? Ja to źle zrobiłem, ja już to widzę, że ja to źle zrobiłem. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, no ja pierdzielę. Łuki, halo! Pomyśl trochę, zanim nic nie zrobisz.
Bo tu powinno być 10. Czekajcie, muszę pomyśleć teraz. Raz, dwa, czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Tak jest. Tutaj jest dziesiątka. I teraz zobaczymy, jak to wyjdzie. Czyli raz, dwa, tutaj dwa, dwa, odstęp jedno, odstęp jedno i to będzie wejście. Tak, i o to mi chodziło. Ten zarys musi być teraz, słuchajcie. Ten zarys musi być, nie ma, że to boli. Teraz muszę sobie zrobić coś takiego z diamentów. Bruk mnie nie interesuje. Mogę przepaść tam w przepaść. Raz, dwa, trzy, cztery. O to mi chodziło, tak. I teraz tutaj będę też to teraz chciał pozmieniać, czyli moją całą maszynkę muszę rozebrać. Ja ją zrobię w innym miejscu, bo ta maszynka jest drugi raz przenaszana, teraz będzie trzeci. Spadł mi jakiś tam blok diamentu, nie? Na stówę, jestem tak przekonany, że tak. Dobra. I tu musi teraz być tak samo zrobione, czyli ile tam jest? Hopsasa jest. 4, 4. Ok. Raz, dwa, trzy, cztery. Wejście. I jest git. I kolejne 4. No, trochę złota mi też spadnie. Może nie. Zobaczymy, może nie. Fajnie byłoby, jak mi nie spadło, bo... No. To spadło niestety. To już mam, dobra. Czyli tutaj kolejne 4, tak? Dobra. To teraz ja to mogę pozamieniać. Skoro tutaj mam blok diamentu. To będzie 2, 3, 4. Tak, o to chodziło. I teraz tutaj się obawiam najgorszego, że to mi nie wyjdzie. Nie wyjdzie mi to, ponieważ tutaj... No nie wyjdzie. A pomocy to przesunę w tamtą stronę i mi to wyjdzie. Bo to jest dobrze, nie? No, ja tam mówię, trzeba wszystko przesuwać, kurde no. Tak to mi nie wyjdzie. Najgorzej, że jak ja teraz te bloki diamentów stracę, tylko bym nie chciał, bo to się ciężko tutaj kopie. Zobaczymy. Mamy to. No nie. Ej, smutek. Dobra, czyli to mogę wyeliminować normalnie. Dobra, jest git. Raz, dwa, trzy i cztery. Cztery, tak? Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery. Raz, dwa, trzy i cztery. Jest git. To mówię zniszczyć. To zniszczyć. Czyli raz i dwa. To będzie szkło, szkło, szkło.
Tu się musi to, słuchajcie, zgadzać, bo ja mam to tak wyliczone. Teraz ja mam z wyspy zrobione gówno tak naprawdę, nie? Ale ja to wybuduję tutaj, to co zobaczycie, co to tutaj, słuchajcie, będzie. Ale dobra. To będzie, słuchajcie, w kolejnym odcinku zobaczycie już fundamenty i początki tego wszystkiego. I może trochę ulepszoną tutaj maszynkę ulepszenia. Szybko wam to pokażę, bo już mam to ulepszone na trzeci poziom i teraz będę to ulepszone na czwarty poziom, ale mogę to zrobić przy was, więc polepszę to na czwarty poziom i mam to ulepszone, tak czy nie? Czwarty poziom, o je, mam to ulepszone. No, mogę jeszcze piąty, ale dobra, zobaczymy. Projekcik jest całkiem ciekawy, mogę powiedzieć, dlatego spodziewajcie się w kolejnym odcinku troszeczkę śmigu-mingu, czyli można powiedzieć, że takiego WoW. Chyba mi to wyjdzie, mam taką nadzieję. Więc widzimy się w kolejnym odcinku i do zobaczenia.